Dzisiaj pyszna sałatka z jajkami. Zróbcie ją, <laughs> będziecie zachwyceni. Na święta, na grilla, na dowolną okazję. Zaczynamy od 100 g dobrej jakości parzonej szynki, którą kroimy tak, na takie mniejsze kawałki. Na kuchence rozgrzewamy patelnię, wylewamy 2 łyżki oliwy, na rozgrzany tłuszcz wrzucamy szynkę i smażymy do zarumienienia. Jak jest gotowa, ściągamy. 300 g czystych pieczarek kroimy na mniejsze kawałki, ale nie za drobno. Chcemy, żeby były wyczuwalne później w sałatce. Na patelnię, na której smażyliśmy szynkę, wylewamy 3-4 łyżki oliwy. Dorzucamy pieczarki, doprawiamy solą, pieprzem i smażymy do zarumienienia. Tak przez kilka minut mają być złociste. Jak są gotowe, ściągamy z patelni. Pora na sos. Do miseczki wlewamy 2 łyżki octu jabłkowego, dodajemy 3 łyżki majonezu. Ja wybrałem Kewpie, ale możecie wybrać dowolny, taki jak lubicie. Napiszcie, jaki lubicie. Mieszamy dokładnie. Pora na 3 jajka ugotowane na twardo, które obieramy i kroimy na mniejsze kawałki. I czas złożyć naszą sałatkę. Do miski wrzucamy 250 g roszponki, dodajemy pokrojone jajka, usmażoną szynkę i pieczarki. Teraz chyba najważniejsze, karczochy ze słoika. Tak, dodajemy tyle, ile lubimy. Ja dodaję zawartość całego słoiczka, bo bardzo lubię. Dodajemy nasz sos z octu jabłkowego i majonezu. Mieszamy i gotowe. Możemy podawać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie komentujcie, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.